Szokujące słowa watykańskiej dyplomacji, tak, dyplomacji z Watykanu, który wygadał się, jeśli chodzi o konflikt Rosja kontra Ukraina. Tak może zakończyć się czy przekształcić ten konflikt, nieprawdopodobne sytuacja, a w tle atomówka. Dlaczego takie słowa użył tutaj szef dyplomacji watykańskiej? Dzisiaj przedstawię właśnie jego słowa, wypowiedź bardzo ciekawą, praktycznie tutaj wypowiedź, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokujących słów szefa dyplomacji w Watykanie, w Stolicy Apostolskiej, na temat konfliktu Rosja kontra Ukrainy i do czego może doprowadzić ten konflikt, jak ten konflikt może eskalować, w co może się przekształcić. No są to szokujące słowa, bo po pierwsze tak, bardzo po prostu tutaj mocne, dosadne słowa mówiące też po prostu o możliwości użycia broni nuklearnej i też sprawa tego typu, że Watykan oczywiście popiera tutaj Ukrainę, niezależność, suwerenność Ukrainy. Natomiast tak, no, są kontrowersje dotyczące właśnie Kościoła katolickiego, że papież tutaj Franciszek nie był w Kijowie od tego czasu, kiedy doszło do wybuchu wojny. Nie był w Moskwie, nie rozmawiał, tak? No niektórzy mówią, to by dużo tam nie dało, jeśli chodzi o Moskwę, tam jest inna religia, prawosławie i tak dalej, może nawet by nie przyjechał tam i tak dalej. Natomiast no, na przykład ostatnia wizyta, jeśli chodzi o Bidena, ona pokazuje, że ma miejsce ten konflikt, praktycznie rocznica, Biden tam się pojawia w Kijowie, kiedy wyją po prostu syreny alarmowe, składa hołd, tak, składa po prostu kwiaty, wieńce razem w ramię w ramię praktycznie z tutaj z Zełenskim. Oczywiście takim argumentem, który może w jakiś sposób tutaj usprawiedliwiać papieża Franciszka, no to jest kwestia jakby dotycząca jego stanu zdrowia, także on tam porusza się, ale no wiadomo, że po prostu już jest schorowany, bardzo często można go zobaczyć go na wózku inwalidzkim, chociaż on nie porusza się co do zasady na wózku, no nie jest kompletnie sparaliżowany, też przykuty do łóżka, ale jest osłabiony, tak? Więc no to może być w jakiś sposób argument, który może go po prostu usprawiedliwiać, aczkolwiek to też nie jest przeciwwskazanie, tak, do tego, żeby na przykład mógł się spotkać na terenie Kijowa. Chociaż ja moim zdaniem, no to by było dobre, ale z drugiej strony ja zawsze mówię w ten sposób, a co by się stało, gdyby była jakaś sytuacja najgorsza, tak? Tak samo jak w przypadku Bidena. A co by stało się na przykład, gdyby doszło do ataku terrorystycznego w tym czasie, kiedy był Biden w Kijowie, tak? No wtedy byłaby po prostu sytuacja patowa, to już kompletnie, tak? Gdyby Biden przypadkowo, znaczy przypadkowo, jak można nazwać przypadkowo, ale na terenie Kijowa, gdyby zginął, kiedy składał na przykład tutaj, kiedy składał tutaj po prostu hołd, tak? Oczywiście tam było to zabezpieczone, jeśli chodzi o wojsko, armię i tak dalej, no ale wiemy, no to jest wojna, tam się wszystko może wydarzyć. No i teraz tak, szokujące słowa powiedział szef dyplomacji Stolicy Apostolskiej, arcybiskup Paul Richard Gallagher, który powiedział w ten sposób.
Nie można wykluczyć, że wojna na Ukrainie przekształci się w konflikt atomowy, co budzi wielkie zaniepokojenie. Tak powiedział szef dyplomacji Stolicy Apostolskiej. No i teraz ktoś powie, no ale też mi powiedział po prostu nowość, tak? Przecież wszyscy o tym wiemy, że może dojść do użycia po prostu broni atomowej. Natomiast zobaczmy sobie na kilka spraw. Pierwsza sprawa jest taka, że o tym mówi szef dyplomacji Watykanu. To nie jest jakiś podrzędny biskup, arcybiskup i tak dalej, czy jakiś ksiądz, czy jakiś, tak, no, każdy jest ważny, tak, tylko w sensie po prostu jest szefem dyplomacji. W dyplomacji, no, używa się po prostu miękkich słów, nie używa się bardzo radykalnych, natomiast on po prostu bardzo radykalnie mówi, tak, że właśnie może być użyta ta broń atomowa, tak, że może dojść do konfliktu atomowego. To jest pierwsza sprawa, tak. Oczywiście Putin o tym wcześniej straszył, tak, świat, ale tak, tutaj po prostu no wiadomo, że Putin w każdej chwili może użyć broń nuklearną. Natomiast ja bym zwrócił uwagę na inny fakt, że Watykan też ma przecież po prostu doskonałe informacje, jeśli chodzi o dyplomację, tak, też po prostu ma informacje na przykład od innych służb wywiadowczych, na przykład od innych dyplomatów na temat możliwości, jakie mogą być scenariusze dotyczące przyszłości tego konfliktu, czy ten konflikt się rozszerzy, czy się rozszerzy na kolejne państwa, co może się po prostu praktycznie wydarzyć. Ja bym zwrócił uwagę też na inną sprawę, tak, na inną praktycznie retorykę, czy jakby podejście w ostatnim czasie polityków. W tym przypadku tutaj mamy wypowiedź szefa dyplomacji, że tak, jeszcze parę praktycznie dni temu, parę tygodni temu Niemcy zastanawiały się, czy wysłać leopardy, jeśli chodzi o Ukrainę, tak? Nagle w pewnym momencie wszystko się zmieniło praktycznie o 180 stopni i tak, wysłali leopardy bez jakiegokolwiek po prostu zamknięcia i nagle politycy mówią tak, decyzja dotycząca wysłania leopardu czy zwiększenia wojska dla Ukrainy nawet została podjęta za późno, trzeba było wcześniej podjąć. Więc co wpłynęło na tych wszystkich polityków, że oni mówią, nie, no te leopardy i tego to już powinno być w ogóle wcześniej wysłane, tak? Czyli oni pewnie mają jakąś informację, że tam Putin szykuje mega wielką jakąś ofensywę. Zresztą no, były takie informacje, że gromadzi bombowce przy granicy z Ukrainą, gromadzi potężną po prostu liczbę tutaj sprzętu wojskowego, szykuje potężną praktycznie tutaj nawałnicę na Ukrainę i być może oni się praktycznie przerazili takiego dużej praktycznie tutaj tak ekspansji tej militarnej, że mało tego, że rzucają po prostu ten sprzęt, o którym była mowa wcześniej, to jeszcze dokładają nowy sprzęt i byle jak najszybciej po prostu ten sprzęt trafił na teren Ukrainy, tak? Więc kto wie, być może tak wygląda właśnie ta sytuacja dotycząca tego. Natomiast tak, szef dyplomacji Watykanu no, użył tutaj właśnie tych słów dotyczących tego, że ten konflikt może się przekształcić w konflikt nuklearny. Przecież to też jest taka informacja, która budzi obawę, niepokój, na przykład jeśli chodzi o obywateli Ukrainy, nie tylko, ale tak na przykład tutaj obywateli Ukrainy, którzy albo uciekli z Ukrainy, albo jeszcze pozostają na terenie Ukrainy, tak? To co w takiej sytuacji mają zrobić, tak? No wiadomo, że no, mężczyźni muszą bronić Ukrainy, tak? Ale tutaj po prostu no, jest to po prostu rzecz, która budzi niepokój, no bo ja nie słyszałem takiej wypowiedzi, jeśli chodzi o, wiadomo, że była wypowiedź polityków, tak, że Putin może użyć broni nuklearnej i tak dalej, ale nie słyszałem takiego po prostu radykalnego stanowiska, to jeszcze szefa dyplomacji Watykanu. I to ja bym powiedział w ten sposób, że to też jest takie zmiękczanie społeczeństwa, przygotowanie społeczeństwa na to, co się może wydarzyć, że ta informacja ma być po prostu powszechnie dostępna, ma do nas epatować z każdej strony, żeby potem nie było jakieś zaskoczenie, gdyby na przykład Rosja zrzuciła bombę atomową, nawet już nie mówię na teren całej Ukrainy, tylko na przykład punktowo. Oczywiście to, co robi Rosja, ja potępiam, tak? Ukraina powinna być niezależna, niepodległa, powinna być niezależna, jeśli chodzi o funkcjonowanie, jeśli chodzi o suwerenność. Natomiast tutaj rzeczywiście taki wywiad udzielił szef właśnie tutaj dyplomacji Stolicy Apostolskiej Paul Richard Gallagher. Ten wywiad jego ukazał się dla pisma jezuitów Ameryka, <laughs> co ciekawe, tak się nazywa to pismo. Natomiast został on też przedstawiony przez Vatican News, tak, że po prostu tutaj nawet po prostu szef dyplomacji powiedział w ten sposób. No tutaj